HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
No i tutaj bez zawahania bym go wybrała, a tak to chwilę się zastanawiam.
A, okej, no dobra, to jednak obala, obalamy.
Nie, widzowie, jeżeli chodzi o kobietę, to do kobiety trzeba zawsze podejść w jeden sposób. Kobiecie trzeba wyjaśnić w miłych, ładnych słowach, że ma u ciebie szansę. Ale żeby sobie ona kurwa nie myślała, że pójdziesz z nią do łóżka na przykład, albo będziesz jej chłopakiem. Nie. Ona ma szansę. Ona jedna spośród setki innych kobiet, które też mają szansę w tym mieście, mogą cię zdobyć. Jak ona to zrozumie, to się może postara. Ja za każdym razem, kiedy spotykam się z jakimiś dziewczynami, to ja jej mówię wprost. Masz szansę i od ciebie zależy, co spierdolisz. I nie wiem, czy dlatego jestem singlem, bo po prostu one są tak zestresowane, że zawsze to mogą spierdolić.
Chcę już cię znać, drętwieje moja twarz.
Ale tak robię.
Sam te uczucie znasz, znasz, sam dobrze mordo znasz. Zabrani pijani, nie śpimy po nocy, zwinięte banknoty. W co ty ze mną grasz? Jak Boeing znowu latam, znów.